Siemano widzowie, jak coś to już jesteśmy w połowie rundy, ale sorry!
Siema.
Elo! Dobra, sorry, bo mnie kolega zaatakował, ze mną jest dzisiaj Leman.
Nara. O nie, to... Dobra, nara. Aj, jak bez stresu, straciłem moje rzeczy.
Let's go!
Dobra, idę, dobra, idę do ciebie najazd zrobić. Zrobić ci najazd fire... Do mnie idziesz? Nie. Dobra, zrobię ci najazd fireballi.
Szybko zbroić się. Ej, no ale dasz mi się uzbroić, please.
Mm, no dobra, dam ci się uzbroić. Nie będę taki. Ale zrobię coś takiego.
Ej, no bo ja zginę zaraz. Jak mnie zabijesz, to wiesz, że to jest mój koniec. Ale nie strzelaj teraz do mnie, bo ja się zbroję.
Ja też się zbroję, ale ci nie pozwolę wejść na diamenty, nie? Jolo. Gościu, ja się nie pozwolę wejść na diamenty, co ty myślisz? Ale bo tu była chociaż jedna ta platforma z emeraldów, to by było fajnie. Ale czekaj sobie, ja mogę sobie... Ej, czekaj, jak to, jak to by wyszło? To nie wiem, co by było.
Dobra, mów do mnie Karol. Mów do mnie Karol, ja jestem Edziak, ale mów do mnie Karol.
Czemu? Ale, ale ty się nie nazywasz Karol.
No tak, dobra, mów Edziak, mów Edziak.
Dobra, ja mówię, do siebie nie będę tak mówić, bo czy zaraz wiesz co wyjdzie, że będą zaraz widzowie pisać w komentarzach, że to ten, że Karol, Karol, oj, oj. W ogóle.
No w sumie ja nie jestem Karol. I nie zmienię, y, może zmienię nazwę na Ety. Ej, piszcie, piszcie mi na Discordzie, czy mam zmienić nazwę na Ety.
W ogóle ktoś wejdzie na... Ej, daj link do, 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 do ekipy Kierfusia.
Do ekipy Kerfusia? Polecić, spromować go?
No oj, no co to? Ale dopiero to, ale dopiero to później, jak się go spytam. To to później pod odcinkiem dasz.
Dobra.
Ej, weź coś zagadaj do, do widzów, bo dawno coś nie mówiłeś do widzów nic.
W sumie racja. Dobra, widzowie, subskrybujcie kanał. Czemu ciągle o tym gadam? A, jeszcze, a nie, bo dobra, bo to jest nowy film. Sorry. No, zasubskrybujcie kanał mój i Lemana.
Ej, dobra, ale ja cię nie będę, ja cię nie zabiję, ale mogę to chodzić do twojej bazy.
Dobra, możesz chodzić do mojej bazy, ale mnie nie zabij.
No dobra.
Możesz sobie nawet ode mnie złoto brać, yy, żelazo.
O, okej. Okej. Mi to pasuje, mi to pasuje. Bylem się nie zabił, dobra. Ale ty czegoś takiego nie powiedziałeś.
Ja nawet siebie zabić nie potrafię. Ale proszę, nie bij.
No i nie ja, ja poczekam na dobry moment.
Czemu ja bez wełny biegam? Nie wiem. Ej, no weź, chodź, wejdź na chwilę na swój balkon.
Nie, no bo ty mnie zabijesz.
Nie, nie, ja jestem na diamentach.
Już, już ci bierze.
Fajna. No chodź zobaczyć, no wejdź, no, no dla widza zobacz, dla, dla widza. No siema.
E, siemka.
Siemka. Siema. Ej, po, ej, nie, ej, ale wiesz, że po co to kupiłeś, jak ja nie mam na, jak ja nie mam na żadnej gliny albo coś takiego na, na łóżku. To to w ogóle kupiłeś.
Dobra, czterdzieści osiem mi wystarczy.
O, dobra, mój plan mogę teraz zrealizować.
Ale nie no, bo ty mnie zabijesz. Nie możesz mnie zabić.
Nie, nie zabiję cię, nie zabiję cię, nie zabiję cię, była umowa. Ale to robię coś innego. Ja do ciebie tylko pójdę, ja do ciebie tylko pójdę. Chyba ci nic nie zrobię, ja się podbuduję do góry, bo chcę wejść na twój dach. Oki?
Okej.
Albo w sumie nie będę wchodzić na twój dach, sobie tylko wybuduję tu mościk.
Okay. Nie, bo ty mnie zabijesz.
Ale nie...
Nie, nie chcę, żebyś mnie zabił.
Nie zabiję. Nara twoja baza. O nie! Ej, czemu to nie zniszczyło się? Co to się powinno zniszczyć? Ale zmarnowałem cztery żelaza. Ale to mnie dzban.
Czte- tylko cztery?
Tak, bo kupiłem T N T i musiałem się ten, wysadzić baza.
No cztery żelazo to słabo.
Nie. Się złoto, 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 znaczy się złoto, nie?
A ja też mogę sobie kupić y, T N T, nawet dwa.
Ale, ja, ej, ale czekaj, nie no. Mówmy się tak, że ty do mojej bazy możesz wchodzić, bo ja i tak cię zabiję.
Zabijesz mnie?
Nie no, jak pójdziesz do mojej bazy, ale sobie możesz pójść do mojej bazy, możesz się spróbować zniszczyć wyro. No czemu ja ciągle spadam? W sumie czekaj, możesz powiedzieć moje imię, moje imię, bo czekaj, bo w sumie ten, bo ja mam na niku.
W sumie dobra. O.
Ale nie mów tak, ale jak nie chcesz, to nie, lepiej żebyś nie mówił.
Dobra, Leman, Leman, Leman.
Żeby się widzowie, żeby się sam widzowie dowiedzieli, że Jolo.
No właśnie, musisz się jeszcze nauczyć czytać.
No, o! Do, dobra ta, chodźcie do szkoły, polecam. Poleca Leman.
Właśnie, bo jak nie będziecie chodzić do szkoły, to wiecie, co będzie.
To wam mózg wybuchł.
Będzie nas tu, bo d- dobra, może niektórzy chcą tylko na komputerze siedzieć, ale jeżeli nie chodzicie do szkoły, a na komputerze cały czas siedzicie, to to...
<laughs>
Znaczy ja bardzo lubię siedzieć na komputerze, ale jak nie chodzicie do szkoły, a siedzicie cały czas na komputerze, to wam się mózg rasuje.
Nawet ja nie wiem, widzowie, o co mu chodzi, ale dobra. Dobra. Ej, zgadnij, jakie... Zga... Ja, ja jestem tak wy- wystakowany. Dobra, da... chcesz coś takiego fajnego?
Ale nie, bo to mnie... To,
Dobra. N- Nie, daj, daj, zaraz dam ci takiego fajnego bonusika.
czy mnie zabijesz, nie?
Nie, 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 nie o to chodzi.
Diaksy?
Ale nie, nie o to chodzi, nie wiem.
Ty
Siema. Do, nie, nie, dobra, de, dobra, nie, idę, po, nie, koniec tym, koniec, nie będę się tobą bawić.
Nie! Ratunku!
No siema.
Siema. Hmm.
No siema.
On do mnie idzie. A nie, no ty mnie zabijesz.
<laughs> No, by- było mi tak nie robisz. Nie robisz. A w ogóle po co T N T Yeti? Tak powiedz sam spadnie.
Nie!
Dobra, łapki się robię, łapki, łapki się robię, esa.
Nie, nie!
Łapki! Let's go!
Nie! Nie!
G, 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 L K, L K, L K. L K, L K. Dobra, Edziak, weź postaraj się teraz do, do mnie y, przyjdź.
No, no bo ja nie potrafię. Dobra, zrób party.
Zrobiłem P.
Kolejna rundka.
Ale to teraz do mnie przyjdź. No szybko się zbliżył na diaksy. Ale weź się ogarnij. Ale weź się ogarnij, bo to dziwne.
A ja robiłem taką beam speeda.
Ej, a możesz dać... Ej no. Ej. Ej, Edziak, Edziak, możesz dać do mojego tego, do, do linku mój kanał w ogóle. Żeby nie zapomnieli, żeby nie zapomnieli.
Chyba tak.
I możesz dać Bianki kanał.
O, Bianki, no właśnie. Wbijajcie na jej kanał.
Mm.
Tocka, tocka, e, e.
Sami ja. E, Aweda, Aweno, Afryka. Ej, zrobić dla, ej, a zrobić dla widza pieska?
Sami mina. Ale że co?
Dobra, zaraz ci pokażę. Mm. Mm. O to mi chodziło.
<laughs>
Albo Wiktor będzie tryhardować wyrko, albo tryharduj na rozwalanie.
Ej, napiszcie, napiszcie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli was kuzyn też was wkurza. Wkurza. Bo ja mam takiego młodszego kuzyna, że jak u niego jestem i on dostanie jakąś zabawkę, to ciągle mi przed nosem tą zabawką lata. Takie, no patrz, no patrz, co ja dostałem.
No, no patrz, patrz, ej, zobacz to, patrz, patrz jak fajne, widzisz to, widzisz to, ja tego nie ma, widzisz, widzisz, patrz, patrz jak fajne, no, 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 no,
<laughs> No właśnie, no właśnie. Dobra, ja w sumie zaraz będę kończyć film.
Hmm.
Ty tego nie masz.
Tego nie mam.
Ja to mam.
Aha, to masz glinę i szkło.
A ja nawet bu- łóżka nie obudowałem.
Obudowałeś, przecież widzę. Czekaj, to to jest? Czy mi się... To nie to! A nie, obudowałeś. Ty kłamiesz, obudowałeś. Chyba. Albo, albo ja nie widzę. Ale mi się pokazuje, że ty obudowałeś.
Teraz obudowuję.
Dobra, a z czego? Aha. Dobra, idę tam sobie. Dobra, nara, nara. No siema, elo. No siema. Ej, siema.
On do mnie leci. On do mnie leci.
Lecę, bo co? Najlepszą obroną jest atak. Znaczy, Wiktor, ty się buduj normalnie, bo później jak zejdziesz, to tracisz, to, to tracisz H P. Siema.
Siema.
Siema. Nie zdążyłem! Ty mnie z tego bijesz!
No Boże, no nie mogłem wycelować.
Dobra. Dobra, pobawię się chwilę tobą. Tutaj jestem przecież.
Ej, dobra, robimy fake M M A. Fake M M A, M M A, M M A. M M A.
Więc z łapki biję. Gościu.
Widzowie, nauczyliście się już czytać? Dobra. Nie przedłużając, widzowie. Dobra, jeszcze pięć minut bym mógł bud- zagrać. No.
<laughs>
pięć minut.
Widzowie, śmiejcie się w komentarzach z niego. Ja przecież za tobą jestem, gościu!
<laughs> O ty gościu malinowy.
Ja bym sobie od razu skończył, ale się chcę pobawić. No Wiktor, ja za tobą ciągle jestem, no. Się, się, Edzia, ktoś, co to?
Dobra, możesz powiedzieć.
Wiktor to Wiktor, to Wiktor, eee! Dobra.
Elo, dawaj.
Cię wykończę z łapki. Dobra. Ja cię z, ja cię z łapki wykończę.
Let's go. Dobra, mam dużo bloków, widzowie, bo teraz nam się przydadzą bloczki. Blocki, locki.
Tu u mnie jesteś? A nie, tam jesteś, dobra.
Ja kupiłem, dobra, to, to nie miałem tego. Wiktor, chcesz się pożegnać swoim życiem? Gdzie ty jesteś? Ja się szukam. Cię nie ma tam. Dobra, ja do ciebie z czymś pójdę. Zobaczę dla mój gniew.
Ej, poczekaj, przygotowywania na bitewę robimy, okej?
No dobra. Ale tylko zrobię coś takiego.
Na przykład żarcie.
Dobra. Za, za, za trzy minuty. Wiktor, co ty robisz? Ale ty jesteś do niczego, Wiktor. Ja dobrze wiesz, że masz ekran otworzony.
Ja nie mam.
Na Discordzie masz ekran. Streamuję Minecraft.
Ej.
Weź to wyłącz.
<laughs> Teraz nie mogę, nagrywam.
Co mówisz?
Teraz nie mogę, nagrywam.
Dobra.
O nie no, co do mnie strzelasz?
Sobie idę już, bo ja muszę kończyć, nie? No chodź i się pobij. Dobra, chodź na diaksy i pobij mnie. No chodź na diaksy.
Nie też się usłyszą, chłopie.
No.
Oni nie są za ścianą, tylko mówisz do mikrofonu. Chodź tu, Kuba.
No okej.
Od początku nagrywamy, czy jak?
Nie.
Dobra, nie przeszkadza. Czy ci to nie prze...
Dobra, weź się pożegnaj już, bo ja muszę kończyć.
No, nara.
Narka.
Rozłącz się. To faktycznie.
Pa.
Pa. E, no. Ej, rozłącz się.
Kiedyś na tym krześle pojedziesz i uderzysz głową o stół.
Ej, rozłącz się. Czekaj. Dobra, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. To by było na tyle i narka.